Ej, pierdolone Amerykancy, widzisz, co one robią, kurwa, wypierdalaj ty gdzieś tam. Amerykański, kurwa. Zaraz ci przerwie, jak ty myślisz, to zaraz ci skurwysynie przerwie jebany. I pierdolony Amerykanco, ci szlak trafił, ty skurwysynu. Pierdolony amerykański diesel, kurwa. Nie, to, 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 to przecież to jest wszystko jasne do tego, to nie ma żadnych... Oni podmieniają i nie ma takich tych, kurwa. To kurwa, jak to, jak to komputery wszystko wyjebać, to chujostwo, kurwa, amerykańskie. Od razu, kurwa, z tym chujostwem wypierdolić to i to wychodziłoby pięć, pięć, pięć i tu jest pięć, pięć, dziewięć, pięć. To wszystko jest do wypierdolenia, te pierdolone Ameryka. jeden i sześć, siedem, siedem by musiało być tu. siedem jest i dziewięć, nie? sześć, siedem, dziewięć, wszystko jest tu, tu, nie? sześć. To wszystko by musiało być sześć. Tu zostało trzy, sześć, to by to musiało być sześć, trzy. I to zostaje jeden, siedem dalej. No nie ma kurwa rozwiązań, kurwa. Nie ma rozwiązania tego, nie da się tego rozwiązać. Dobra, kończymy kurwa z jebanymi Amerykańcami, kurwa. Kończymy te kurwa z pierdolonymi Amerykańcami, kurwa.